Uff, no dobrze, Beatko, jak już żeśmy ochłonęli z tą Maślakową, to ci powiem, kogo jeszcze poznałam w nowym bloku, no. No to tak, pod szóstką pani Janinka, bardzo miła. Pod dziesiątką pani Halina, ją to będzie łatwo rozpoznać, bo ona ma podobnego wąsika jak ty, no. Pod dwunastką małżeństwo Grażyna i Waldek. Waldek to na pewno pije, czuć było od niego, czuć było. Jakiego miał wypalonego wąsa od papierochów, daj spokój. Oj, ona to na pewno ma z nim gehennę tam. Pod czternastką młodzi Kasia i Tomek, tak, tak, jak z tego serialu, no. Oni to tak na oko w wieku Gośki, także wiesz, na nich to trzeba uważać, na pewno będą jakieś imprezy robić. A no wiesz, no hulaj dusza piekła nie ma, no. Pod szesnastką mi nie otworzyli, pod osiemnastką też. Bezczelne te sąsiady, daj spokój. A Maślakowa to się pod trzynastkę wprowadziła, no tak, no pechowy numer. A i na parterze jeszcze mieszka jakaś taka babka kociara, daj spokój, no chyba z 30 ma tych kotów. Ale to dobrze, no bo wiesz, jak zostaną ochłapy z rosołu i ty nie będziesz chciała, no to się kotom rzuci, no. A no wiesz, no wszystkich sąsiadów to jeszcze nie poznałam, no bo jak no blok duży, no ale jeszcze będzie temu okazja. No ale z tą Maślakową to naprawdę, no mam jakiś krzyż pański, no po prostu czy ja mam jakieś piętno namalowane na czole? No naprawdę, że ona ze wszystkich mieszkań w Polsce to musiała tutaj w tym samym bloku. Karwasz twarz. Ale szkoda, że jej mieszkanie nie jest pod nami, no bo wiesz, by się tak zalało raz na miesiąc, no. I Beata, jak się gazetki promocyjne przeterminują, to trzeba jej będzie wrzucać, to się będzie nabierać, no. A już ja jakiś znajdę sposób, żeby ona się wyprowadziła, no najlepiej do diabła.